Nie masz odbiornika i nie oglądasz telewizji? I tak zapłacisz, bo to zakłada projekt zmiany w finansowaniu mediów publicznych. Dotychczasowy abonament radiowo-telewizyjny ma zastąpić opłata audiowizualna. Co więcej, część z wpływów będzie przekazywana mediom komercyjnym.
Mimo nasilonych akcji Poczty Polskiej ściągalność abonamentu RTV nadal mocno kuleje. Stąd pomysł, by abonament radiowo-telewizyjny zastąpić opłatą audiowizualną. Zamiast opłaty za faktyczny odbiór, płacić będziemy za samą jego możliwość, niezależnie czy z tego korzystamy, ani nawet czy posiadamy odbiornik. Opłata audiowizualna ma być obowiązkowa i powszechna i ma wynosić 10-12 zł miesięcznie. Pozostaną ulgi dla rencistów i emerytów. Na co będą szły pieniądze z opłat? Jak się okazuje, nie tylko na media publiczne. W pierwszym roku obowiązywania opłaty audiowizualnej minimum 10% dochodów z niej powinno być przeznaczone na dofinansowanie programów misyjnych realizowanych przez podmioty prywatne, np. TVN, Polsat i prywatne radia, uważa minister kultury Bogdan Zdrojewski.
Ik ben een van de eigenaren van Fijn is, we hebben.
Chce, by kwota ta w przyszłości była zwiększana. Pytanie, czy taka formuła opłaty nie zostanie zaskarżona na przykład do Trybunału Konstytucyjnego. Może być bowiem potraktowana jako kolejny podatek. Można też się spodziewać, że beneficjentami opłaty staną się te media, które odpłacą się przychylnością wobec tych, którzy decydować będą o podziale dofinansowania.